No, siema. Jestem mister Wasz Ezio. I chciałbym dzisiaj was przeprosić za, to, za tą długą nieobecność. Chciałem was też poprosić o to, abyście yy, no, jakby to powiedzieć, yy, pomogli mi powrócić do nagrywania, czyli jakieś różne programy. Program możecie mi posłać, podsyłać lub pomysły jakieś na jakie gry. No ja mam na przykład pomysł, żeby nagrywać Ghost Recona. Tylko muszę się zaktualizować. Mogę nagrywać jeszcze Hawkena i Lola. Ale LOL to zależy tylko od tego, czy mój komputer będzie współ, współpracował ze mną. Bo czasami jest tak, że on w ogóle nie chce, yy, jakby to powiedzieć, yy, nie chce po zaktualizować mi tego Lola. Czasami yy, muszę się męczyć długo, żeby zaktualizować Lola. Więc yy, to różnie bywa. Yy, powiem wam tylko tyle, że was przepraszam za to, że mnie nie było. I mm, jakby powiedzieć, dziękuję za to, że jesteście. Ja nie będę przedłużał dłużej. Yy, wy będziecie tutaj widzieć, co ja tutaj, co się tutaj dzieje, bo trochę mi się yy, po formacie bugują yy, programy do nagrywania dźwięku i yy, no i w ogóle do nagrywania, do, do przechwytywania yy, obrazu, więc no, to było na tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. No i może, jak możecie, to dajcie tego lajka. I tak mnie to nie uszczęśliwi, ale zawsze to coś. No to do zobaczenia. Pa. Trzymajcie się.